To jest nasz ukłon w stronę Dolnego Miasta w Gdańsku, dzielnicy z duszą, historią i charakterem, którego nie da się podrobić. Wybraliśmy archiwalne zdjęcia, pocztówki tego miejsca, żeby stworzyć coś więcej niż zwykły kalendarz. To mały album, który możesz powiesić na ścianie. Każdy miesiąc to inny fragment lokalnej historii, inny detal, inna opowieść, która kiedyś tętniła tu życiem. Bo wielu z nas ma sentyment do Dolnego Miasta, do jego dawnych kamienic, elegancji i tego wyjątkowego klimatu, który wciąż można poczuć, przechodząc między starymi budynkami. Dlatego właśnie stworzyliśmy kalendarz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Po to, by przywołać pamięć o tym miejscu i pozwolić każdemu przenieść się choć na chwilę na ulicę Dolnego Miasta. Powiesisz go na ścianie i masz przed sobą kawałek dawnej świetności tej dzielnicy. Jeśli chcesz mieć taki kalendarz, kliknij link w opisie filmu i zobacz, jak go zdobyć. Poczuj klimat Dolnego Miasta, takim jakim było i jakim wciąż potrafi być, jeśli tylko zatrzymać się na chwilę.